Martyna Brylantynka Janusz.
Jedyny pojedynek panie podczas gali Fame Friday Arena dwa. Debiutująca, natomiast bardzo pewna siebie przed tym pojedynkiem Brylantynka po raz pierwszy przed publicznością organizacji Fame. Pierwszy raz na media treningu, ale tego stresu kompletnie nie widać. Schowana ciasno za podwójną gardą, wyprowadzająca kolejne serie, szukająca ciosów prostych, ale także tych mocniejszych sierpowych. Pojedynek zakontraktowany na zasadach K jeden, a więc tu parteru nie zobaczymy. Będą ciosy, będą kopnięcia, będzie ciągła presja. To na tym media treningu stara się nam już zaprezentować Brylantynka. Szeroki uśmiech, jest pierwszy stres zostawiony na macie przed galą Fame Friday Arena dwa. Ten stres natomiast ma już za sobą jej przeciwniczka.
Agata Fagata Fąk.
Wie, z czym się wiąże stres debiutantki, także to będzie zdecydowanie przewaga Fagaty, która już trzykrotnie miała okazję wejść do walki. Pierwszy pojedynek przegrany, natomiast w ostatnim czasie dwa zwycięstwa w jej rekordzie, wygrane na pełnym dystansie, także ten czas spędzony w klatce jest zdecydowanie atutem Fagaty. No i też widzimy, że w ostatnich tygodniach z pewnością nie próżnowała na sali treningowej. Są szybkie kombinacje bokserskie, ale także kopnięcia. Low kicki, czy też właśnie wysokie kopnięcia, które widzieliśmy wcześniej, jak i teraz na załączonym obrazku w wykonaniu Fagaty. Uśmiech na twarzy na zwieńczenie tego media treningu, natomiast było krótko, ale treściwie. Tyle jedyne bohaterki podczas gali Fame Friday Arena dwa.
Martyna Brylantynka Janusz.
Po raz pierwszy oficjalnie na wadze organizacji Fame limit pięćdziesiąt sześć kilogramów bez tolerancji. Jest pięćdziesiąt pięć sto. Oficjalna waga Brylantynki przed debiutanckim pojedynkiem. Dziękujemy. Brylantynka, zapraszamy tutaj już na pozycję do face to face, a my na scenę zapraszamy jej przeciwniczkę.
Agata Fagata Fąk!
Przypominam, limit pięćdziesiąt sześć kilogramów bez tolerancji, pięćdziesiąt pięć osiemset. Limit wypełniony przez Fagatę. Czas na face to face. Możecie, dziewczyny, spokojnie bliżej. Są uśmiechy, jest oszczędnie, jeśli chodzi o słowa, ale spojrzenia są dosyć mocne, intensywne, głębokie. Brylantynka kontra Fagata, debiutantka, która zawodniczka, która znajduje się na fali dwóch zwycięstw z rzędu. Przypominam, pay-per-view dostępne na Fame M M A T V. Są uśmiechy jutro. Pewnie tych uśmiechów będzie zdecydowanie mniej, mniej, natomiast apetyt będzie na więcej. Drogie panie, jeszcze słówko przed jutrzejszym pojedynkiem Brylantynka. Pierwszy pojedynek w organizacji Fame. Debiut, pewnie sporo stresu, doświadczenie po stronie rywalki, natomiast jakie emocje tobie towarzyszą i no wiemy, że chcesz utrzeć nosa rywalce, bo zapowiadałaś to wielokrotnie, także jaki jest pomysł na to, żeby zwieńczyć to wszystko jutro?
Niech po prostu wygra lepsza, wszystko tak naprawdę siedzi w głowie. Najważniejsza w tym wszystkim jest głowa.
A czujesz jakąś presję związaną z tym występem debiutanckim, czy kompletnie tobie to nie towarzyszy?
Nie, to mój pierwszy raz, także po prostu pokażę się jak z najlepszej strony.
To zapowiada Brylantynka, dziękujemy serdecznie. Natomiast Fagata, no po twojej stronie zdecydowanie doświadczenie, dłuższy staż treningowy. Czy to jest ten atut, który będzie kluczowy, decydujący już jutro w konfrontacji z debiutującą w klatce?
Tak, plus ja też mam mega mocny charakter, tak uważam.
Czyli jaki pomysł na finisz jutro? Jak to się wszystko zakończy? No bo wiemy, że masz dwie wygrane przez decyzję na koncie, chciałoby się coś skończyć przed czasem.
No bo fajnie by było zrobić pierwszy damski knockout, to było zajebiste. Eee, no ale co ja mam więcej powiedzieć? Moja przeciwniczka sama nie jest pewna swojej wygranej, więc... <laughs>
Czekamy. W takim razie czekamy już jutro. Jedyny pojedynek podczas gali Fame Friday Arena dwa, Brylantynka kontra Fagata. Piątkowy